Dzień dobry, witajcie w dzisiejszym Słowie na dobry dzień. W ten piątkowy poranek chciałbym podzielić się z wami kilkoma myślami i spostrzeżeniami, których nabyłem w tym tygodniu, dlatego że Pan Bóg pobłogosławił mnie kilkoma wspaniałymi rozmowami, z których właśnie wyciągnąłem takie wnioski dotyczące tego, żebyśmy jako chrześcijanie prosili Ducha Świętego nieustannie, aby uczył nas, abyśmy nabrali takiej umiejętności w Duchu Świętym do wybierania i rozróżniania rzeczy dla nas pozytywnych, rzeczy dla nas pożytecznych. Każdego dnia zobaczcie, że na Facebooku, na YouTubie, w naszych skrzynkach mailowych zasypywani jesteśmy różnego rodzaju zaproszeniami, czy to na jakieś spotkanie chrześcijańskie, czy na, to na jakiś live na Facebooku chrześcijański, czy na konferencję chrześcijańską, która ma zmienić nasze życie, która tak mocno wpłynie na nasze życie, że od tej konferencji wszystko się całkowicie zmieni. Jednak to, co zauważyłem podczas tych rozmów i, i to, jakie wyciągnąłem z tego wnioski, to jest to, że musimy nauczyć się i mieć świadomość tego, że nie wszystko, co ma w tytule chrześcijańskie, że nie wszystko, co w tytule mówi o Jezusie Chrystusie, jest dla nas dobre i pożyteczne. Apostoł Paweł, kiedy pisał do Tymoteusza, właśnie przestrzegał go przed takimi sytuacjami. W drugim liście do Tymoteusza, w czwartym rozdziale, trzecim i czwartym wersecie czytamy tak. Gdyż przyjdzie czas, że przestaną tolerować zdrową naukę, a skłonni do słuchania tego, co odpowiada ich upodobaniom, otoczą się nauczycielami przyklaskującymi ich własnym żądzom. Czyniąc to, odwrócą się od słuchania prawdy i zwrócą się ku baśniom. Właśnie każdego dnia setki ludzi odrzuca prawdę, nie chce słuchać prawdy, a zwraca się ku baśniom. Przyjmują i słuchają nauczycieli, którzy łechcą ich ucho tylko i wyłącznie dlatego, że nie chcą zmienić swojego życia, że nie chcą yy, zrezygnować z własnych żądzy ciała. I właśnie o tym Paweł mówi, że musimy być uważni. W innym fragmencie Bożego Słowa w liście do Filipian Paweł mówi o tym, żebyśmy i zachęca nas do tego, żebyśmy obfitowali w poznanie, żebyśmy byli ludźmi, którzy umiejętnie umieją odróżnić to, co słuszne, od tego, co niesłuszne, byśmy byli gotowi na dzień Chrystusowy. I tak w liście do Filipian w pierwszym rozdziale od dziewiątego wersetu czytamy tak. Módlcie się też, aby wasza miłość coraz bardziej wzbogacała się w poznanie i doświadczenie, byście rozpoznawali sprawy szczególnej wagi, byli szczerzy i nienaganni w dniu przyjścia Chrystusa, pełni owocu sprawiedliwości dzięki Jezusowi Chrystusowi dla chwały i uwielbienia Boga. Bądźmy czujni, niech nasze życie obfituje w poznanie rozróżnienia, byśmy byli czyści i bez nagany na dzień Chrystusowy, abyśmy byli ludźmi, którzy słuchają prawdy, i nie zwracają się ku baśniom. Byśmy byli ludźmi, którzy umieją w swoim życiu wybierać i rozróżniać to, co jest dla nas pożyteczne, a odrzucać to, co dla nas jest niepożyteczne i tylko łechce nasze ucho. Radości w Panu. Pozdrawiam, do usłyszenia w Słowie na Dobry Dzień w poniedziałek. A dzisiaj zapraszam już Was na niedzielne nabożeństwo u nas w kaplicy. Będziemy mieli gościa, pastora Krzysztofa Pietrzaka z H W E w Jarocinie, a ja zapraszam Was na transmisję z Kościoła Nowe Narodzenie w Tarnowskich Górach, gdzie będę miał przywilej usłużyć Bożym Słowem. Radości w Panu, błogosławionego weekendu.